Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dla Was dzisiaj kolejne trzy obrazki do notatnika. Mam taki marker, którym chętnie bardzo rysuję obrazki. On ma dwie grubości w zależności od tego, w którą stronę się go trzyma. I teraz mój pierwszy obrazek to będzie papierowy samolocik i rysujemy dosyć długi trójkącik. Pewien odstęp i drugi trójkącik zaraz obok, równie długi, stykający się jednym wierzchołkiem. Tutaj brakuje jeszcze jednej części na dole. To jest taki samolocik, to jest taki trójkącik na dole. Oczywiście kontury możemy poprawić, żeby były wyraźniejsze i prostsze. Można parę razy przećwiczyć sobie ten ruch, malowanie trójkącików. Ja jeszcze domaluję ślad samolocika na niebie. Oczywiście taki samolocik ciekawie wygląda. Ja tutaj również wcześniej pokazywałam Wam, jak rysować inne rzeczy origami. To jest, to jest łódeczka papierowa, którą już kiedyś narysowałam w innym filmiku. Takie rysunki są bardzo proste, najładniej wyglądają, kiedy są czarno-białe. A teraz drugi pomysł to jest rysunek, taka kreska wzdłuż brzegu kartki, zakończona strzałką z jednej strony i z drugiej strony. Rysunek jest symetryczny, parę mniejszych kresek po obydwu końcach, większe kreski i zakończone takimi jak gdyby piórkami strzał indyjskich. Kreski się mogą krzyżować, tutaj się kreski krzyżują i wszystkie mają takie zakończenia jak piórka. Wzorek będzie miał charakter indyjski. Niektóre pola możemy zamalować, a w niektóre powstawiać kropki.
Tutaj kropki z jednej, z drugiej strony. Możliwości jest naprawdę dużo. Można ten rysunek kształtować w dowolny sposób. Takim wzorkiem, takim szlaczkiem można przyozdobić cały brzeg kartki. A teraz trzeci pomysł to będzie sówka. Tutaj jest jedno uszko sówki i drugie uszko. A dwa kółeczka to są oczka i źrenice to kropeczki. Teraz nosek. Kreskami łączymy uszka i główka gotowa. Poniżej są skrzydełka, tułów, nóżki, no jeszcze trochę piórek. I jeszcze domalowałam dwie kolejne sówki. Wszystkie są pokolorowane. Sówki mogą być grubsze, chudsze, większe, mniejsze. Mogą tutaj być wszystkie zwrócone w jedną stronę, patrzeć się w jedną stronę, taki, takie stado ciąg sówek. I takie sówki oczywiście najładniej wyglądają, kiedy są kolorowe. Czym się odróżniają od pozostałych dwóch pomysłów czarno-białych. I mamy trzy pomysły w ten sposób. Jeden pomysł na narysowane origami, jeden na wzorek szlaczek i na trzy kolorowe sówki. Mam nadzieję, że Wam się te pomysły podobają. Jeśli coś innego malujecie w swoich notatnikach albo w kalendarzach, możecie się podzielić i napisać w komentarzach, co to jest. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, do oglądania innych naszych filmików i do następnego razu. Cześć!